W tej rundzie zadaję pytanie każdemu po kolei. Mamy trzydzieści pytań. Rozpoczynamy? Dobrze. Pytanie pierwsze do Julii. Julio, od kiedy publiczne służby zatrudnienia w Polsce są członkiem europejskiej sieci EURES?
Od pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku.
Bardzo dobra odpowiedź. Zuzanno, podaj liczbę bezrobotnych w powiecie gołdapskim na koniec listopada bieżącego roku. Możesz pomylić się o pięćdziesiąt osób.
Dwieście pięćdziesiąt osób.
Niestety nie jest to dobra odpowiedź. Osób bezrobotnych było pięćset dwadzieścia pięć. Oliwier? Wynagrodzenie po potrąceniu podatków i składek ZUS to wynagrodzenie brutto czy netto?
Netto.
Tak, jest to dobra odpowiedź. Julio, coroczna prognoza zawodów deficytowych i nadwyżkowych to monitoring zawodów deficytowych i nadwyżkowych, barometr zawodów, weryfikacja lokalnego rynku pracy.
C.
Niestety nie, jest to barometr zawodów. Zuzanno, czy osoba pracująca legalnie może zarejestrować się w urzędzie pracy jako osoba poszukująca pracy?
Tak.
Tak, jest to dobra odpowiedź. Oliwier? Jaki akt prawny reguluje prawa i obowiązki pracowników objętych stosunkiem pracy?
Kodeks pracy.
Tak, jest to dobra odpowiedź. Julio? Ile państw wchodzi w skład Unii Europejskiej?
Sześćdziesiąt cztery.
Niestety nie. Tracisz, Julio, drugą szansę. Zuzanno? Jest to dwadzieścia siedem państw. Jeszcze dopowiem. Julio, Zuzanno, co oznacza skrót K F S?
Krajowy Fundusz.
K F S.
Samorząd.
Niestety nie jest to Krajowy Fundusz Szkoleniowy. Byłaś blisko. Hmm? Oliwier. Obywatele jakich państw mogą wykonywać pracę na podstawie oświadczenia o powierzeniu wykonywania pracy cudzoziemcowi? Wymień przynajmniej trzy państwa.
Ukraina, Białoruś, Słowacja. Nie, a nie.
Nie,
Chodziło o Unię Europejską czy o co?
nie,
Nie, o co?
niestety nie. Jest to Armenia, Białoruś, Gruzja, Mołdawia, Ukraina. Mhm. Tracisz niestety, Oliwier, szansę. Mm, Julia. W jaki sposób może być rozwiązana umowa o pracę? Podaj dwa sposoby. Rozwiązanie umowy o pracę. W jaki sposób może być rozwiązana?
Przez odwołanie? Nie. Przez wypowiedzenie ze strony pracownika i ze zwolnienie przez pracodawcę.
Komisja nie uznaje? Niestety, Julio, straciłaś e, wszystkie szanse.
Prawidłowa odpowiedź.
Zuzanno?
Odpowiedź.
Aha, przepraszam, podam odpowiedź. Na mocy porozumienia stron, przez oświadczenie jednej ze stron z zachowaniem okresu wypowiedzenia, rozwiązanie pracy za wypowiedzeniem, przez oświadczenie jednej ze stron bez zachowania okresu wypowiedzenia, czyli rozwiązanie umowy o pracę bez wypowiedzenia i z upływem czasu, na który została umowa zawarta. Zuzanno, podaj nazwę najważniejszej ustawy, na której opiera się działalność urzędów pracy.
Ustawa pracy?
A pełna nazwa? Niestety. Nie możemy zaliczyć. Bo już podaję odpowiedź. Ustawa o promocji zatrudnienia i instytucjach rynku pracy. To jest pełna nazwa ustawy. Moi drodzy, wielkie brawa, było nieliczne.